Wiadomości z ubiegłej nocy obiegły media. W Sylwestra doszło do wielu nieprzewidzianych zdarzeń. Jednostki Straży Pożarnej z całego kraju interweniowały ponad tysiąc razy. W wyniku tragedii zginęły trzy osoby. Rzecznik Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej przekazał wiadomości na temat interwencji służb w noc sylwestrową. W Sylwestra i noworoczny poranek strażacy wyjeżdżali do różnego rodzaju zdarzeń tysiąc sto czterdzieści razy, w tym do trzystu czterdziestu dwóch pożarów i do siedmiuset piętnastu miejscowych zagrożeń. Wiadomości z nocy sylwestrowej są dramatyczne. Jedna z najpoważniejszych tragedii rozegrała się w Lubartowie, województwo lubelskie, gdzie w pożarze domu zginęła jedna osoba. Zapaliło się łóżko, na którym odpoczywał siedemdziesięciojednoletni mężczyzna. Przyczyny zapruszenia ognia nie zostały podane do informacji publicznej. Do kolejnego dramatycznego zdarzenia doszło przy ulicy Słowackiego w Łodzi. Kamienica, którą zamieszkiwało kilkanaście osób, stanęła w płomieniach około godziny siódmej czternaście. Strażacy zostali wezwani przez mieszkańców, którzy poczuli zapach dymu. Pożar wybuchł w jednym z lokali na parterze. Konieczna okazała się ewakuacja dwunastu mieszkańców. siedemdziesięciodwuletnia kobieta zginęła na miejscu. Przez całą noc nad gaszeniem kamienicy pracowało sześć zastępów straży pożarnej. Przyczyny zdarzenia nie są znane. Płomienie pojawiły się również w mieszkaniu przy ulicy Zawiszy Czarnego w Katowicach. Funkcjonariusze P S P rozpoczęli akcję ratowniczą około godziny czwartej. Ogień pozbawił życia kobietę w wieku czterdzieści pięć do pięćdziesięciu lat. Okoliczności tragedii są ustalane. Z mieszkania została ewakuowana jedna osoba, była podjęta reanimacja krążeniowo-oddechowa przez ratowników Państwowej Straży Pożarnej i przez Zespół Ratownictwa Medycznego.
Niestety został stwierdzony zgon, przekazał rzecznik prasowy P S P młodszy bryg Krzysztof Batorski w rozmowie z portalem Interia. trzydziestego pierwszego stycznia funkcjonariusze Straży Pożarnej interweniowali także w piętnastu zdarzeniach związanych z ulatniającym się tlenkiem węgla. Na szczęście, nikt nie zginął, ale dwanaście osób wymagało pilnej pomocy medycznej. To była dość spokojna noc. Co prawda liczba pożarów była większa niż w inne dni, zwykle mamy ich ponad dwieście, to nie doszło do poważnych incydentów spowodowanych odpalaniem fajerwerków, mówił strażak. W ubiegłym roku, w tym samym okresie, Straż Pożarna odnotowała dwa tysiące dziewięćdziesiąt dwa interwencje, w tym tysiąc dwieście czterdzieści sześć pożarów. Życie straciły dwie osoby, a dwanaście kolejnych zostało rannych. Funkcjonariusze wyjeżdżali również do sześćset osiemdziesiąt sześć miejscowych zagrożeń i sto sześćdziesiąt fałszywych alarmów.